Na anarchii poukrywaliśmy takie prezenty. Z każdego prezentu możecie dostać jakąś anarchiczną część, na przykład z tego prezentu dostajecie klatę. Możecie tak zebrać cały set łącznie z kilofem i mieczem. Dodatkowo możecie zebrać 8 wampirzych jabłek, które dają wam siłkę 2. No ale jak je otwierać, bo jak podchodzicie do nich, to was odrzucą, no to słuchajcie. Musicie sobie iść tutaj do tego bałwanka, wskakujecie tutaj do tego portalu, idziecie do zielonej strefy i tu macie takiego boksa zaznaczonego. No i w tym boksie musicie spędzić 5 minut bez wychodzenia z tego boksa. Patrzcie, tu odlicza czas, jak wyjdę, przestanie liczyć, co nie? Czyli nie możesz z tego boksa wyjść przez 5 minut i jeżeli już ci minie te 5 minut, masz tutaj na bossbarze odliczanie, albo ty w procentach, to już, no jak minie te 5 minut, możesz iść na spawna, no i szukasz prezentów, nie? Jeden prezent na przykład jest tutaj, no i musisz chodzić po prostu po mapie i szukać. Jest 7 takich prezentów, no i po prostu musisz otworzyć je wszystkie, no i zdobywasz darmowy anarchiczny secik na Polarcrafcie, na trybie anarchia. No i dodaliśmy jeszcze kalendarz adwentowy, tutaj macie, także taki mały tutaj świąteczny.